Muszę słyszeć kroki, choćby były najcichsze.
Cicho.
Muszę słyszeć echo słów, choćby było najcichsze. Muszę słyszeć kroki. Odpowiedz coś.
A, jakoś to idzie. Każde słowo jest jak niepotrzebna plama na ciszy i nicości.
Dosyć już tego. Kończymy. Oni chcą koniec. Chociaż jak tak patrzę na wasze twarze, to może lepiej pójdę spać. Oni już chcą koniec, skończone. Czy tak wygląda śmierć? Koniec i nic więcej? Myślałem, że jesteście bardziej wymagający, że oczekujecie czegoś więcej. Jakiejś ułudy, fajerwerek, oszukiwania się. Tymczasem stoję tutaj i chcę prawdy. I widzę te wasze twarze. Twarze zewsząd zawiedzione, czekające na zbawienie. Mógłbyś skończyć? Dziękuję. Uchylę rąbka chmury. Tak jednorazowo, gdyż będzie to jednodniowe wydawnictwo prasowe. Usłyszeć i wyrzucić. Usłyszeć i wyrzucić. Chyba że jesteście głupcami i chcecie coś zmienić. Usłyszeć i wyrzucić. Jak to jest być świadkiem? Świadkiem zamotanym w wielości kosmosu. We wszechogarniającym świecie, świecie, którego praw nawet nie rozumiecie. Jak to jest stykać się z czymś niewidocznym? Podporządkowywać się czemuś, czego w ogóle nie rozumiecie. Jak to jest siedzieć tutaj, kiedy z was kpi wszechświat? Opuścicie tę salę dopiero wtedy, kiedy dostaniecie na to przyzwolenie. Więc siedzicie tutaj, na tych swoich miejscach, które wywalczyliście w, w wyścigu szczurów o małą scenę. Wy, prości ludzie, walczący o byt. Swoją drogą, mała scena jako symbol świata. Oczywiście, wy nie znacie tych praw, nie wiecie, jak one na was oddziałują. Ale są wśród was osoby, którym wydaje się, że są lepsze, że mają lepszy start. Jury siedzą na swoich miejscach, specjalnych miejscach. Miejscach jednak z góry ustalonych. Nie możecie ich zmienić, tak po prostu. Możecie ewentualnie, tak jak ja i reszta, łaskawie i cierpliwie czekać, aż kosmos poprosi was o odpalenie papierosa.
A sam.
Ja dziękuję. Rzuciłem palenie. I kościół też. Do pierwszego czasem wracam, a do drugiego... Zresztą są ważniejsze rzeczy niż papierosy. Wyobraźmy sobie... Albo... Huh, powiedzcie mi, czy... Czy wy myślicie, że czeka was coś więcej? Że czeka was jakiś sąd ostateczny, na którym zostaniecie oswobodzeni? Na którym będziecie mogli wyjaśnić różne pytania, na którym będziecie mogli zadać Bogu taka konferencja z Panem Bogiem. Nie. Takie coś nie istnieje. Zostajecie powoływani do życia i umieracie w tym momencie, kiedy Bóg, natura, kosmos uznaje to za stosowne. Opuszczacie wtedy małą scenę tego świata. I dalej zostajecie z tymi samymi pytaniami. Dalej jesteście tymi samymi trybikami w tej samej machinie i jesteście wodą na mój młyn. Jesteście gwiezdnym pyłem w przestrzeni kosmicznej. Kurwa, ja pierdolę! Możecie się śmiać, proszę bardzo. Zapomniałem, że śmiech to najlepsze lekarstwo na życie. Ale dobrze. Wyobraźmy sobie, że, że macie coś więcej. Że macie duszę. Że jesteście bogatsi. Że macie indywidualność. <laughs> Indywidualność! Dokładnie taką samą, jaką mają miliony. Jaką ja mam. Te same wady i te same zalety, które mają miliony. Cały czas powielamy te same wzorce, te same schematy. Symulacja wzorów, symulakrum. Nie wiecie. Tak sobie mogę chodzić. Jesteście łudną marionetką w rękach samostwarzającego się kosmosu. I nie wiecie, cóż znaczy wróbel powieszony. Sami musicie nawet szukać wyimaginowanych strzałek i sami musicie tego kota zabić, a i powiesić go jeszcze, żeby wam do reszty pasował. Oczywiście wy to wszystko możecie ominąć. Możecie stanąć na krawędzi i ją przejść. Bo istnieje wybór albo albo. Ale co to za wybór między dżumą a cholerą? Ale was na to po prostu nie stać. Stoicie bowiem na krawędzi, mówiąc hop.
Hop, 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 szklankę piwa.
Już.
Nurtem rzek obojętnych, idąc w ujścia stronę, nie czujecie sił holownika, bo jesteście pijani. Pijani wolnością. Tragarze flamandzkich zbóż i angielskich tkanin. Ściągam przed wami mój kapelusz ja, człowiek wielce ubawiony tym waszym wiciem się tutaj pod scenę. Możecie kroczyć pośród płomieni, chodzić w chorągwianej chwale i łudzić się, że nie pijecie z czarnej, chłodnej kałuży. Możecie łudzić się, że nie chodzicie po ziemi jałowej. Mnie przysparza to radości, powodów do śmiechu. Dostarczacie mi rozrywki. Zaprawdę powiadam wam, trudno rozróżnić ludzi od kukieł. I to oklaski. Oklaski dla świata, rzecz godna podziwu. Klaskałem, bo inni klaskali. No kurwa! Co to za ponury konwenans? Klaszczmy, jeśli nam się podoba. Jeśli nam się nie podoba, to nie klaszczmy. Niech artysta wie, jakie mamy o tym zdanie. Zresztą mam, że je płakać z powodu losu ludzkiego. Malem to patetycznie powiedział.
Ach, nie rozpaczaj. Jeden z łotrów został zbawiony.
Swoją drogą to też smutne i śmieszne zarazem. Ci wszyscy ludzie czekający na jakieś nie wiadomo co. Na jakiegoś Godota.
Nie pozwalaj sobie. Jeden z łotrów został potępiony.
Co ty tam możesz wiedzieć? Siedzisz u góry i nic nie widzisz. Tak jak on. Idea, która zmarła. Została potępiona i przeminęła. Jest wyschłym korytem. Niestety. Została poniżona na oczach innych ludzi. Ludzi, którzy w tym momencie są tylko świadkami. A co ty tu w ogóle robisz?
Ja? Jestem. A ty?
Chodzę.
Nie nudzi ci się to już? Nie masz tego dość?
Zawsze miałem dosyć.
Więc chyba nie ma powodu, żeby się coś zmieniło.
A powinno. Bo od lat są te same pytania. Przez całe życie te same pytania i te same odpowiedzi. I ta sama nędza na scenie.
Od kiedy tak chodzisz?
Umówmy się, zadawałeś mi to pytanie już milion razy i nie mam zamiaru po raz kolejny ci powtarzać, że niczego nie pamiętam. W sumie to powtórzyłem.
No a po co tak chodzisz?
Smutnie.
Ach, lubię stare pytania i stare kobiety.
A, zajrzę sobie do tekstu. Kurczę, to źle strona. Widzisz to?
Co?
No to wszystko. To...
No.
To nienasycenie.
Ja jestem nasycony.
Wszechobecne. Jeszcze nie teraz.
Dobrze.
To... To nienasycenie. Wszechobecne.
Ja jestem nasycony.
A ty ściemniasz.
Nie zawsze był nasycony.
Maciej, podaj mi astrolab.
Jak zawsze sieje na małej scenie zagrożenie.
Kręć! Widzisz to?
Mnie to nie śmieszy.
Ale widzisz to?
No widzę.
Tłumy rozszalałe.
Mówicie, że mnie to nie śmieszy.
Nie śmieszne. A może trochę. W sumie mam taką satysfakcję z tego. Tłumy rozszalałe. Nic się nie dzieje. Jakoś się to wlecze. Wszystko, wszystko.
Wszystko jest niczym.
A, wszystko.
Wszystko zmierza ku końcowi.
Eee, gadasz tak tylko. Wszystko jest niczym. Nie, nie może tak być, że wszystko jest niczym. Jeszcze sobie znowu spojrzę po prostu. A ty miałeś teraz powiedzieć, ale co się dzieje?
Co się dzieje?
Coś posuwa się swoim torem. Coś chodzi. Mnie już to też znudziło w sumie, tak jak was. Chciałem coś nowego, coś, coś prawdziwego, coś świeżego. Ale... Ale nie ma nic. Spójrz na tą ścianę. Ścianę prawdy.
Już to widzę.
Nie, jeszcze nie.
Nie wiem, przyzwyczailiśmy was do innych standardów.
Dość z tą improwizacją. To wszystko, co mam.
Nie no. Już jedź tekstem.
Proszę, to wszystko, co mam.
Po co? Po co te kroki? Po co to wszystko?
Ach, nie wiem.
Dlaczego, dlaczego tak, tak się, no, no, no męczysz mnie po prostu?
Ja cię nie męczę. Ja tu siedzę. Stoję, znaczy. W czarnych okularach.
I oto teraz idę po zapalniczkę. Ja to pierdolę. Palę tego papierosa. Jak wszechświat na drobinie. Pomiędzy mną a wami jest czarna ściana. Z jednej strony mam czarną ścianę, z drugiej mam cmentarz. Cmentarz przybliża się do mnie. Grób po grobie. Kiedyś to wszystko było moje. Hm, no ale się skończyło. Teraz tylko mogę patrzeć na to moje dziełko.
Ty łajdaku. I po coś mnie stworzył? Teraz tu wszyscy siedzimy i się nudzimy.
No, nudzimy się. A, przesadzasz. Przesadzasz. Zająłbyś się czymś, jakąś ideą, bo ja wiem.
Jaką ideą? Idea zginęła! Te łotrzyczki ją zabiły.
Idea zginęła. Kiedyś w ogóle skończysz chodzić.
Nie wiem.
A więc to się nigdy nie kończy. Chodź! Popatrz na świat z szerszej perspektywy. Wyjdź z tego błota historii.
Ale nam nigdy nie wychodziło.
No chodź.
Ale jak tak z marszu? Prosto w łapy nonsensu?
Pozwal, pozwalam ci. Chodź. Czujesz to?
No.
To jest zgromadzenia siły, napięcia.
Czuję. Czuję.
To przedstawiciele gatunku ludzkiego. Siedzą tutaj teraz, wyglądają łagodnie, ale nie łudź się. Kiedy tylko skończą się ukulturalnie, wyjdą z tej sceny, rzucą się sobie do gardeł w ostatecznej walce, walce na śmierć i życie. I pytam się, w walce o co?
Gówno. Muszę pomyśleć.
Widzę, że jesteś dzisiaj wyjątkowo błyskotliwy.
Muszę pomyśleć.
Ale tam nie dasz rady.
A co mi tu przeszkadza znowu?
Zgromadzenia, siły, napięcia.
Mam już tego dosyć.
No i co, wymyśliłeś coś?
Tak. Tysiące idei. Jak zbawić świat, ludzką duszę, godność, rozwój. Tak, teraz doceniam potęgę ludzkiego rozumu. Widzę człowieka na Księżycu i w całej galaktyce. Widzę idealny ustrój. Wolność, wolność na barykadach!
Wstań i podążaj rytmem. Stałym, niezmiennym, wiecznym.
Po co?
Cóż ja mogę wiedzieć? Stoję tu i nic nie widzę. Och, nudzimy się, ale jakoś to idzie. Coś posłuchasz o swoim tempie.
Wiesz co, te twoje pytania. Te twoje pytania, one są tak mgliste. Te twoje pytania są tak mgliste, że ja pierdolę nic ino mgła, mgła i mgła.
Ano mgła.
Tak w ogóle to spostrzegłem, że te wszystkie twoje wynurzenia, te twoje mądrości, te dyrdymały, to jest zwyczajne mentalne pierdolenie o niczym. O.
Ano, o niczym.
Słuchaj, ja po prostu kiedyś mogłem się żywić tymi banialukami, co to mi dziadek przy kominku opowiadał, ale ja teraz jestem y, bardziej postępowy, rozwojowy, modernistyczny, trzy razy M. Miasto, masa, maszyna, mięso. Naprawdę, już nie bawią mnie te wszystkie ludzkie komunały.
Ano. Nie bawią cię już.
Muszę wziąć los w swoje ręce. Już nie umiem. Mogę przerwę?
Nie radzę.
Czemu mnie tak męczysz?
Ja cię męczę, sam chodzisz.
Wytłumacz mi, po co to wszystko jest, te, te wszystkie kroki, co?
Dla ciągłości. Czyż to nie jest piękna idea?
Nie!
No. Nie dam ci wytchnienia.
Więc umrę.
Dam ci akurat tyle, żebyś nie umarł. Coś cię musi trzymać w ryzach. Wielbisz mnie. Kiedyś mnie wielbiłeś, tak?
Ty cyniczny, perfidny, wyimaginowany draniu! Mam cię dosyć, to jest koniec!
Pożarem i zniszczeniem będzie wasze życie, o wy, gadający o prawdzie. I dłużej niż ofiara trwać będą ofiarne dymy i kadzidło. Koniec skończony. Wypełniło się. Idę. Ojciec mnie wzywa.
Idź i nie wracaj więcej. Co, tak wygląda koniec? Idź już po prostu! To na końcu to był Nietzsche. Widocznie tak właśnie wygląda koniec. Przecież ja, przecież ja.
Śmiech sfrustrowanych awangardystów przeradza się w śmiech historii. Jawi się jako śmiech kosmosu.
Boga nawet. No, no.
Ej!
Mam tchu.
Łapię. Łapie. To kiedyś może odrodzić się ludzkość, ale mam na to środki.
No to ładnie.
Koniec skończony.